Witam Was bardzo serdecznie. W tych nietypowych okolicznościach jest 3:30 sobotniego poranka. Normalni ludzie o tej porze wracają z imprezy do domu, a my imprezę właśnie zaczynamy. Każdy team staje w rzędzie jeden za drugim, wszystkie teamy w szeregu frontem do mnie.
Życzę Wam dobrej zabawy to przede wszystkim, ale przede wszystkim też dotarcia do mety z jak najlepszym wynikiem, jeśli chodzi o czas, jeśli chodzi o kary, bonusy zdobyte na punktach kontrolnych. No i mam nadzieję, że to, co dla Was przygotowaliśmy w tym roku, będziecie mile wspominać. 4, 3, 2, 1. Trasa Team startuje. Powodzenia! Witam wszystkich serdecznie na odprawie i starcie kategorii Professional siódmej edycji GF Point.
Uwaga! Zawodnicy kategorii Professional. Do startu! 3, 2, 1, start!
Jak czujesz się przed konkurencją strzelecką?
Jak zwykle, niepewnie. <laughs>
Niepewnie. Nie sprawdziłeś sprzętu?
Nie, no niby sprawdzone, ale świeżo składane wszystko.
Czy nie jesteś... Widzę, że bateria taktycznie przymocowana.
Taktycznie, bo nie mam lipolka pod dekiel, a tutaj jeszcze kabli nie wyprowadziłem.
Dyndadełko. Okej, okej. Czujesz presję? Wysokie wyniki kolegów?
Od plecaka jak mam na sobie.
Jaki wynik?
Bardzo dobry, 4 trafienia.
4 trafienia, doskonale.
Chyba rekord strzelnicy.
Doskonale. Trochę słabiej niż 15, ale zawsze do przodu.
Nie no, zawsze więcej niż 0.
Skąd wracasz, wędrowcu?
Z punktu numer 14.
Co tam wspaniałego widziałeś?
Marynarkę wojenną.
Marynarka wojenna w górach?
No.
Niemożliwe. Musimy to zobaczyć.
Też to nie wierzyłem, ale pobiegałem sobie z boją, upociłem się jak wieprz i przyszedłem tutaj.
Zadanie wykonane?
Zadanie wykonane.
Gratulacje. Zobaczymy się na innym punkcie.
Zadanie na tym punkcie polega na wystukaniu swojej nazwy, swojego imienia lub numeru startowego poprzez kod Morsa. Uderzamy młotkiem w rurę stalową, nie żeby nie było za łatwo, że uderzamy ręką, musi być młotek, który waży około 5 kg. Następnie przechodzimy do drugiego punktu. Tak jak widać, kolega biegnie z bojką, z odbijakiem. Ma do wykonania dwa kółka. Trasa nie jest długa, ale jest stroma, więc jest ciężko. Jeżeli trasę przebiegnie w ciągu minuty 30, nie naliczamy mu żadnej kary. Jeżeli przebiegnie minutę 45, naliczamy mu 3 minuty kary, no i tak dalej. Każde kolejne 15 sekund, kolejne 3 minuty kary. Jeżeli chodzi o kategorię team, to osoby muszą przenieść naszego bolka. To jest nasz ubot. Jeszcze nie pływamy, ale może będziemy pływać.
Na co możemy tu liczyć jako zmęczeni wędrowcy?
Herbatę czy gierka?
Na przykład na krówkę pyszną, to jest proszę, to jest kostka wołowa.
Cukier.
Tak. Można się odpocząć sobie w hamaku, położyć się.
Tak jest, ani odcisk, ani rana napięcie.
Mamy tutaj rozłożone 10 elementów replik, mamy tak elementy wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Zadaniem każdego uczestnika jest rozpoznać, co to są za elementy lub z czego zostały wyjęte, albo na co można je ewentualnie założyć.
Przed nami Kuba. Czy to twój pierwszy GFPoint?
Tak, dokładnie mój pierwszy. Pierwszy raz w życiu startuję w takiej fajnej imprezie. Bardzo mi się ona podoba. Zdobyłem bardzo dużo punktów. Według mnie uważam, jak na pierwszy raz mam 10 punktów.
Doskonały wynik.
Super mi się podoba. Trasa świetna. Teren był ciężki, ale dałem radę. Błoto, zimno, wiatr, ale dałem radę, więc wszystko fajnie.
Która z konkurencji najbardziej ci się podobała?
Konkurencji? Przejście po linie, wejście na linę i przejście po linie. To była jedna taka bardziej ryzykownych rozrywek, jaka mogła być.
Rozumiem, że możemy spodziewać się ciebie również za rok.
Oj, to jak? Najbardziej. Polecam wszystkim tą imprezę, naprawdę. Jest super. Super.
Czy wojownicy czują się zmęczeni? Nie. Jeszcze nie?
Nie wie, gdzie ten punkt jest tak naprawdę. No, jakby jestem gotów zrezygnować z tego zadania.
Czy już jesteście zmęczeni, czy jeszcze jesteście twardzi?
No, Pół na pół.
tak. A do tej pory jak wrażenia? Zadowoleni?
Dobrze, aczkolwiek troszkę błędów popełniliśmy i troszkę sił straciliśmy.
Błędów w zadaniach czy błędy nawigacyjne?
Nawigacyjne.
Nawigacyjne, a to jest ten pełen zrozumienia. Jest uśmiech, jest patyk. Patyk pod górę, patyk to podstawa. Jak kondycja, panowie? Wzorowo? Mamy miejsce na jeszcze 20 km, czy mil morskich może? Może w milach morskich, marynarka wojenna? A, tak jest, to jest dobry duch. Prawdziwy marynarz nigdy się nie poddaje.
Przejść tę trasę to małe miki, ale trzeba jeszcze wrócić do domu, nie?
Dobrze, do zobaczenia na następnym punkcie, powodzenia. Przed chłopakami są 3 punkty do wyboru. W zależności jaką wybiorą trasę, będzie im łatwiej bądź trudniej. Czas pokaże. To będzie pierwszy raz spotkanie z bronią palną?
Szczerze to nie.
Szczerze nie? Z czego strzelałeś wcześniej?
Z AKM.
Długa, krótka? No to teraz na pewno dobrze ci pójdzie. Bo z tego samego będziesz strzelał. Powodzenia! Zamontowaliśmy tutaj latarkę G-Light już jakiś czas temu. Zapalamy ją. Nie skieruję w waszym kierunku, bo to broń palna oczywiście. Zobaczymy, czy dalej będzie świecić. Hyc, myk, ciach, ciach. Strzelba Mossberg. Jeszcze coś tam mam?
Świeci.
Zaczniemy wyczytywać trzy pierwsze miejsca od kategorii Basic. Podobnie będzie z kategorią Professional, a potem kategoria Team. Będą dyplomy, będą puchary. Zapraszam również pana pułkownika do ceremonii wręczenia dyplomów, które nam tutaj przygotowało wojsko, a potem oczywiście odbiór nagród. W kategorii Professional, przypomnę, że to kategoria tak zwana ciężka.
Dziękujemy, do widzenia, do zobaczenia.
Jak czujesz się jak gwiazda internetu?
Zajebiście.
<laughs> Dobra odpowiedź.
Zawsze chciałem być gwiazdą internetu.
Będziesz w napisach końcowych.
Super.
Do zobaczenia na następnym przystanku.